Siemano mordeczki, z tej strony hexxoo, witam was w kolejnym filmie na tym kanale z gry Stumble Guys, a w dzisiejszym filmie będziemy testowali błędy z TikToka właśnie w Stumble Guys, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, a oczywiście jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli ten film wam się spodoba, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i mam dla was wyzwanko, ale dokładnie czy pod tym filmem uda wam się dobić, no myślę, że tak 350 tych łapeczek do góry, a teraz już bez przedłużania zapraszam do filmu. Okej, więc na samym początku przetestujemy sobie błąd na zdobycie skina specjalnego. Praktycznie za każdym razem, więc zobaczymy, czy to rzeczywiście zadziała. Na samym początku musimy w ustawieniach zmienić sobie język na właśnie portugalski. Następnie region musimy zmienić tutaj na North America. Okej, i w tym oto momencie nadzwyczajnie w świecie muszę sobie oczywiście otworzyć tutaj spina, także ja tutaj zakupię sobie 3 te epickie. Okej, także w tym oto momencie kręcę i uwaga, co tutaj dostanę? Dobra, dostałem dwa. Okej, zobaczymy. <laughs> No, nie mam pojęcia, czy to rzeczywiście zadziała i dalej mamy rekinka. A okej, i wszystko jest oczywiście na duplikacie i co mamy dalej? No tak, dostaliśmy szkielecika. Także dostaliśmy dwa duplikaty i nawet mnie nie stać tutaj na nic więcej, także troszeczkę słabiutko. Ale to nie jedyny błąd, ponieważ no tak jak widzieliście, ten nie zadziałał i wydałem przed chwilą 10 zł na tutaj trzy epickie zakręcenia i no nie dostałem praktycznie nic ciekawego, poza tym, że dostałem szkieletka, którego w sumie możemy sobie nawet wziąć, bo jest on dość ciekawy, więc bierzemy go i lecimy teraz do giereczki, gdyż znalazłem również kolejny błąd. I kolejny błąd polega na tym, że będziemy mogli z darmowych zakręceń zdobyć jakiegoś dobrego skinka, także zobaczymy, czy to rzeczywiście zadziała. I musimy odpaść na drugiej mapie, więc musimy przejść sobie przez pierwszą. Tutaj mamy na sam początek Tilefall, także to myślę, że taki nie problem, więc dobra, lecimy tutaj. Ja tutaj, o, tak troszeczkę za bardzo, że tak powiem, przyspieszyłem. Lecimy teraz tutaj, dobra, <laughs> udało się, bo tutaj już jest dość blisko. Tutaj, o, udało się, dobra. Więc w tym oto momencie przechodzimy i na drugiej mapie musimy odpaść, także zobaczymy, czy to rzeczywiście tak działa, ale osobiście w to wątpię, bo ten pierwszy nie zadziałał, więc ten pewnie też nie zadziała. I ogólnie no to jeżeli właśnie jak widzicie jakieś błędy na TikToku, to naprawdę uważajcie na nie, bo w większości z nich to po prostu coś, co nie działa, więc ogólnie to nie polecam, ale no, tak czy siak wiadomo, tutaj jeżeli chcecie więcej jakiegoś testowania błędów czy czegoś takiego, to zobaczymy. Dobra, więc jesteśmy na Icy Hex i w tym oto momencie musimy odpaść. Niestety, a idzie tutaj dość dobrze, ale no musimy odpaść. Możemy przetestować sobie też trik, który tutaj znalazłem ostatnio. I w tym oto momencie musimy polecieć sobie tutaj. O, także nie wyszło. Tutaj widzę, że koleś też testuje ten trik. No, udało się tutaj za pierwszym razem, ale tak nie do końca jak ja bym chciał. Dobra, i w tym oto momencie lecisz sobie na to.
Dobra, i trochę nie wyszło tak, jak ja chciałem, ale dobra, tak czy siak musimy niestety odpaść. No, także troszeczkę słabiutko. Dobra, tutaj już ludzie przechodzą. No i odpadłem, dobra, jest git, odpadłem, wychodzimy. I w tym oto momencie musimy użyć sobie darmowego zakręcenia, więc bierzemy to i otwieramy to. Otwieramy to, bierzemy to za darmo. I co dostanę? Proszę, coś dobrego. Czy to... O! Tam było coś fajnego. I mamy 5 klejnotów. Okej, 5 klejnotów nie jest najgorsze. Możemy sobie otworzyć od razu dwa kolejne. Zobaczymy, czy rzeczywiście coś z tego dostanę ciekawego. Okej, 15... Proszę, proszę. Nie. Nie. Dobra, otwieramy trzeciego w takim bądź razie. No niestety, widzowie. No niestety. I co dostanę na sam koniec? No i mamy rzadką panią, która... Duplikat! O! Więc w tym oto momencie możemy sobie otworzyć jeszcze jedną epicką skórkę i zobaczymy, może wyleci coś fajnego. Choć osobiście to ja w to wątpię, tak szczerze, tam przyleciało już coś specjalnego. I mamy... O, epickiego mamy, którego nie mam jeszcze, Black Demon. Okej, to bardzo fajnie w sumie. Okej, więc przechodzimy dalej. I dalej mamy to, że widziałem gdzieś, że jak sobie zmienicie po prostu godzinę, tam, nie wiem, na telefonie czy na kompie, to wtedy będziecie mieli kolejny raz spiny, więc dobra, zmieniamy. Ja w tym momencie biorę sobie tutaj to, wyłączam, ustawiamy ręcznie, więc jest dzisiaj... O kurde, dobra, weźmiemy sobie ósmy. Zmieniamy w tym oto momencie, dobra, jest ósmy, więc restartuję Stumble Guys w tym oto momencie. Zobaczymy, czy rzeczywiście będę miał darmowe zakręcenia i odpalił mi się skan nagle tutaj jakiegoś tego. Nie mam absolutnie pojęcia, ale dobra, odpalamy, zobaczymy. Więc uwaga, restarcik i... O, to nie mam nic, to nie działa tak fajnie, jak myślałem, więc niestety, ale zmieniłem godzinę w tym momencie i nic się nie zmieniło, także mogę powiedzieć po prostu, że to nie działa. No i przechodzimy sobie do ostatniego błędu w dzisiejszym materiale i będzie to błąd, a bardziej to w sumie parę trików, które znalazłem na TikToku i zobaczymy, czy rzeczywiście któryś z nich działają, bo tak jak widzieliście, no to te błędy tak nie do końca, że tak powiem, oddają, no i niestety, ale no troszeczkę tutaj zmarnowałem, że tak powiem, 10 zł, bo chciałem przetestować to, myślałem, że rzeczywiście coś specjalnego dostanę, no a niestety troszeczkę słabiutko. Ale tak czy siak planuję niedługo zrobić większy opening za ponad stówę w ramach po prostu wbicia 10 tysięcy subskrypcji, bo coraz większymi krokami się do takowej liczby zbliżamy, więc na pewno jakiś ciekawy specjal będzie. I tutaj na tej mapie chyba jakiegoś... A nie, na tej mapie był jeden trik, rzeczywiście. Na samym końcu, zamiast przechodzić tędy, możecie sobie przejść tędy. Zobaczymy. Okej. No, możecie przejść. Dobra, czyli fajny triczek, okej, więc możecie sobie przejść tymi barierkami z boku po prostu, zamiast się męczyć tam środkiem, bo po co się męczyć środkiem, skoro możecie Po prostu sobie, wiecie, tak no spokojnie sobie przejść bariereczkami. Tutaj ziomek w ogóle awkuje, okej. Nie, pewnie testuje też jakiś błąd głupi. No, ogólnie te błędy są zazwyczaj dość <laughs> głupie, tak jak już w sumie widzieliście nawet wcześniej. Ale co to zmienia? Dobra. Druga mapka. Druga mapka. Zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj wyleci. No i zobaczymy, czy też będzie tutaj jakiś triczek ciekawy do wykonania. I co mogę jeszcze powiedzieć? Dziękuję wam strasznie za taką aktywność tutaj na kanale i to też zapomniałem o tym powiedzieć, ale bardzo dziękuję, bo szczerze się nie spodziewałem, że to tak <laughs> tutaj wystrzeli na tym drugim kanale. Więc fajnie, jest fajnie, dobra. W tym momencie tutaj też był trik chyba, tylko musicie się dobrze odbić od tego. No i właśnie tak się kończy dobre odbijanie. Dobra, lecimy normalnie, ty, bo ja zaraz odpadnę, a nie chciałbym odpaść. Chciałbym zrobić tutaj winka. Okej, to tak nie działa. Myślałem, że ja zostanę jakimś potężnym lifehackerem, tiktokerem ze Stumble Guys, a tutaj jak widzicie, o, tutaj kolesiowi wyszło. Ja sobie po prostu przechodzi górą. Ja chyba już w ogóle nawet tego nie przejdę, po prostu tak mi się wydaje, ale wydaje mi się tylko. Jedno miejsce zostało. No niestety, więc nie udało się. Możemy zagrać jeszcze jedną gierkę, bo czemu by tak nie, dostałem tutaj jakiegoś XP-ka i w ogóle. Tak czy siak, niedługo z tego co słyszałem ma być... No i odpadłem, widzowie. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Jeżeli chcecie więcej, to oczywiście zostawcie łapeczkę do góry, zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!